Dzień ósmy. Jak usłyszeć głos Boga na modlitwie? Gdy zebrał się wielki tłum i z miast przychodzili do Niego, rzekł w przypowieściach. Siewca wyszedł siać ziarno. A gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki powietrzne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. Przy tych słowach wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.
Żyjemy w świecie pełnym chaosu, biegu. Nasze serce, sumienie jest zagłuszane przez dźwięki tego świata, ale również rozproszenia wewnętrzne. Jak usłyszeć głos Boga? Podpowiedź możemy znaleźć w przypowieści o siewcy, którą Jezus nam zostawia. Siewca to Bóg. Ziarno to Słowo Boże. W czasie modlitwy Bóg mówi do ciebie. Mówi do serca, mówi również, mówi również przez Słowo Boże, które słuchasz. Jaką glebą jestem? Ziarno Słowa Bożego może paść na drogę. Przylecą ptaki i bardzo łatwo je wydłubią. Ziarno może paść na ziemię skalistą i nie jest w stanie się zakorzenić. Ziarno może paść między ciernie, zgiełk, hałas tego świata zagłuszy je. Ale może paść również na dobrą glebę. Dobra gleba to moje serce. Tutaj Bóg mówi. I jak mogę przyjąć Słowo Boże? W jaki sposób modlić się, żeby usłyszeć Boga?
Najpierw trzeba zrozumieć to, co Bóg mówi, usłyszeć i zrozumieć. Potem przyjąć i rozważać do swojego serca, pielęgnować. Kolejny krok to stanąć w posłuszeństwie Bogu. Jeżeli już usłyszałem, co Bóg mówi, staję w posłuszeństwie. Kolejny zaczynam działać i wtedy przynoszę owoce. Glebą, gdzie jestem w stanie usłyszeć Słowo Boże, głos Boży jest moje serce i sumienie. Warto zapytać się dzisiaj, jaką glebą jestem?